Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w pierwszym odcinku z kariery Jakuba Błaszczykowskiego w FIFA 20. W ankiecie zwyciężyła opcja, żebym nagrywał karierę pomocnikiem, ale nie wskazano jakim dokładnie, więc musiałem sam wybrać i zdecydowałem się nagrać karierę doświadczonym polskim skrzydłowym. Moim celem, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie będzie długa kariera, będzie wyjazd na Euro 2020, co by było pięknym zwieńczeniem kariery Jakuba Błaszczykowskiego. Nie planuję raczej zmieniać pracodawcy, bo w Wiśle na pewno będziemy gwiazdą i coś może w tej ekstraklasie ugramy. Jeśli pomysł na serię wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Tutaj gramy na poziomie Ultimate, czyli jak zwykle. No i co? Zobaczymy, jak wygląda konkretnie nasz piłkarz za moment, ale wcześniej z kim gramy. Śląsk Wrocław, Lechia Gdańsk, Górnik Zabrze, Pogoń i do tego ŁKS. Czyli rywale, którym spokojnie jesteśmy w stanie zaaplikować kilka bramek lub może zaliczyć kilka asyst. Zobaczmy, jak przedstawiają się statystyki Jakuba Błaszczykowskiego. No przyspieszenie i szybkość biegu nie na najwyższym poziomie, ale nie oszukujmy się, wiek robi swoje. I to też będzie pewne utrudnienie, że to będzie kariera skrzydłowym, który nie należy do najszybszych w tym momencie. Do tego jest podatny na kontuzję, więc musimy się mieć na baczności, bo jak Kuba dozna jakiegoś urazu, to Euro możemy wtedy na przykład tylko pomarzyć, jeśli to się zdarzy w drugiej połowie sezonu. Jedna perfidna kontuzja i cały sens tej serii w jednym momencie pryśnie. Ale teraz rozpoczynajmy pierwsze spotkanie ze Śląskiem Wrocław. Dobrze, Chrapek do środka, Musonda, jeszcze Exposito, Exposito na pole karne, ale na szczęście Buchalik powstrzymuje Radeckiego i będzie tylko rzut rożny. Dobrze, Basza napędza tą akcję, Wojtkowski, Błaszczykowski do środka, Paweł Brożek, Błaszczykowski, Brożek, Błaszczykowski, świetna wymiana piłki, Kuba Błaszczykowski faulowany, Brożek uderza. Niecelny strzał, gdyby nie zostawił piłkę, mielibyśmy rzut wolny. Dobrze, tutaj Basza panuje nad piłką, zagrał do Błaszczykowskiego, szybkie odegranie, Sawiczewicz, Wojtkowski, Błaszczykowski, Kuba Błaszczykowski w polu karnym faulowany i mamy rzut karny. Wywalczona jedenastka w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. No i na całe szczęście to Błaszczykowski je wykonuje w Wiśle Kraków, więc czas zamienić to na bramkę. Niestety w złym momencie zepsuło się nagranie, ale z tego co pamiętam zostawiłem tutaj powtórkę, więc zobaczymy sobie, jak wykonał tego karnego nasz zawodnik. Na szczęście bardzo precyzyjnie na 1-0. Nie psuj, świetne podanie, Błaszczykowski wychodzi na pozycję. Błaszczykowski, podanie do środka, Wojtkowski może odegrać i musi być 2-0. Paweł Brożek niezawodny od lat. On jest jak wino, im starszy, tym lepszy. Musonda świetnie się tutaj przedarł. Musonda dośrodkowuje, Pich nabiega na tą piłkę, jeszcze zgarniem Radecki. No ale Buchalikiem magnetyzuje i mają w rękach.
No i koniec tego spotkania, zwycięstwo 2-0. Bramki Błaszczykowskiego i Brożka, Stara Gwardia nie zawodzi. Ocena meczowa 8,9. Nie mieliśmy asysty przy drugiej bramce, ale też na pewno bardzo pomogliśmy w tej akcji. Tutaj dość pozytywne opinie na temat naszej gry. Dwa celne strzały, dwie bramki. Cóż więcej chcieć, obyśmy tak zawsze strzelali. Wojtkowski tutaj zawodnikiem tego spotkania. Nota minimalnie wyższa niż Błaszczykowskiego. Buchalik dwie interwencje, Putnocki 0. W tym meczu Słowak był ręcznikiem. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu. Nie jesteśmy liderem, tylko na drugim miejscu. No ale to też całkiem przyzwoity wynik i może nas na tą chwilę satysfakcjonować, ale oczywiście chcemy więcej, zwyciężać w każdym spotkaniu i zdobywać bramki nie tylko z rzutów karnych, ale również z gry. A może i jakaś asysta się trafi, kto tam wie. Zaczynamy drugie spotkanie. Dobrze, tutaj Gajos panuje nad tą piłką. Odegranie, Egi na pole karne. Buchalik niepewnie, ale blokuje to Sadlok. Był świetnie ustawiony i nas uratował. Niestety to Lechia dyktuje warunki. Gajos. Egi do środka. Gajos uderza, ale Buchalik to broni. Fantastyczna interwencja bramkarza Wisły. I Gajos wznowi grę od rzutu rożnego centra. Blok naszej obrony. Malocza wycofuje tą piłkę. Łukasik. Kubicki! I Buchalik to zbija. Rykoszet był, ale na naszą korzyść. Jest okazja do kontry. Zobaczmy, Paweł Brożek. Odegranie. Michał Magdo. No i on nam to przerwał, serio? Przecież Błaszczykowski wychodził na pozycję, a dostajemy nic nie warty rzut wolny. Gajos, Kubicki. Jeszcze tutaj uderzenie Flavio, no i niestety 1-0. Lechia wreszcie którąś z szans musiała wykorzystać. Basza do środka, Wojtkowski, Brożek, jest jeszcze Błaszczykowski. Błaszczykowski wygrał tą przebitkę. Kuba Błaszczykowski musi powalczyć i zgarnia tą piłkę. Ładnie tutaj zwiódł obrońcę, Błaszczykowski może podać. Jeszcze Brożkowi odskoczyła ta piłka, do końca musimy powalczyć. Ale tam sędzia dopatrzył się spalonego. No i niestety Lechia wznawia grę od rzutu wolnego. No tutaj spalony ewidentny. Wojtkowski, dobre odegranie, Sawiczewicz, Brożek, Sawiczewicz, Brożek, Błaszczykowski. Poczekał, ale dał się łatwo zablokować i tracimy piłkę. No i niestety przegrywamy to spotkanie 1-0. Było pod pełną kontrolą Lechii. Praktycznie nie stwarzaliśmy sobie groźniejszych szans. No i trzeba sobie to jasno powiedzieć, Lechia zasłużenie wygrała. Nie był to nasz najlepszy mecz, ocena meczowa 6-0. Mówi sama za siebie. Nie oddaliśmy nawet celnego strzału, więc nie zasłużyliśmy tutaj na choćby remis. Nie psuj u nas chyba jednym z najlepszych piłkarzy, Kuciak dwie interwencje między innymi. No i przejdźmy dalej.
No i jesteśmy już po spotkaniu z Lechią. Zimny prysznic tak naprawdę. Pokazali nam, gdzie jest obecnie nasze miejsce, ale mam nadzieję, że jednak się odbudujemy i zaczniemy regularnie punktować, bo jeśli zagramy z Górnikiem tak jak z Lechią, to o 3 punktach możemy tylko i wyłącznie pomarzyć. A teraz bez przedłużania zaczynamy trzecie spotkanie. Wojtkowski do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski napędza akcję ofensywną Wisły. Łatwo minął tutaj Janże. Błaszczykowski w polu karnym. Błaszczykowski podaje jak na tacy, a my to marnujemy. Nasza drużyna nie może zaprzepaszczać takich szans, bo nie mamy ich za wiele. Sawiczewicz od rzutu z autu. Jest Michał Mak. Dośrodkowanie Chudy. Perfekcyjna interwencja. Uprzedził Błaszczykowskiego. Jeszcze tutaj Górnik rozgrywa od tyłu, ale to nie było jakieś bardzo istotne. Błaszczykowski, Brożek. Błaszczykowski. Bochniewicz stara się go dogonić, ale jak widać nie pozwala mu na to jego przyspieszenie. Błaszczykowski. Błaszczykowski i jest 1-0. Fantastyczna finalizacja w polu karnym. No i zdobywamy bramkę nie z rzutu karnego. Wojtkowski, dobre podanie. Błaszczykowski z pierwszej piłki. Wojtkowski do Błaszczykowskiego nieprecyzyjnie, ale tutaj jeszcze gorsze podanie doświadczonego Polaka. Wojtkowski dobrze tym razem podał. Błaszczykowski, wycofanie. Wojtkowski, Błaszczykowski świetnie współpracują. Urywamy się tutaj obrońcom. Błaszczykowski za moment będzie w polu karnym. Czy poda? Zobaczmy. Nie uderza niepotrzebnie. Podanie było dużo lepszą opcją, a tak zaprzepaściliśmy bardzo dobrą okazję. Nie psuj do środka. Czuka. Jest jeszcze Błaszczykowski, Brożek. Błaszczykowski rozpędza się. Czy będzie 2-0? Zobaczmy. Kuba Błaszczykowski w polu karnym. I metalowy pręt tym razem staje na naszej drodze. Wielka szkoda. I koniec spotkania. Zwycięstwo 1-0. Bramka Kuby Błaszczykowskiego okazała się być tym decydującym momentem tego spotkania. Ocena meczowa 8,1. Myślę, że to wystarczy, żeby dostać piłkarza meczu. Bardzo pozytywne recenzje na temat naszej gry. Jeden celny strzał, no ale jakbyśmy mieli trochę więcej szczęścia i nie trafilibyśmy w pręta, to mielibyśmy dwie bramki. A tak kończy się na jednej. Buchalik 3 interwencje, Chudy 4. Do bramkarzy ciężko się przyczepić. Przechodzimy dalej. Trzecie spotkanie za nami, dwa zwycięstwa, jedna porażka. Całkiem przyzwoicie, no ale jednak mecz z Lechią Gdańsk był fatalny i takie coś już w tej karierze nie może się powtórzyć, bo wtedy to była różnica klas i nie istnieliśmy na boisku, a jednak chcemy pokazywać się w każdym meczu z dobrej strony. No bo jednak jak chcesz udać się na zgrupowanie reprezentacji Polski, to w polskiej lidze musisz być gwiazdą pierwszego formatu, nie zawodzić i praktycznie w każdym meczu coś pokazywać. Zaczynamy czwarte spotkanie.
Grabowski do środka, Wojtkowski, Błaszczykowski, ależ piękna ruletka, Błaszczykowski przedziera się, Brożek, Błaszczykowski, Brożek, Błaszczykowski nie dochodzi do tej piłki, jeszcze nie koniec, Wojtkowski, nie psuj, Błaszczykowski w polu karnym. Kuba do lewej nogi podał perfekcyjnie i broni to Stipica. Co za interwencja chorwackiego bramkarza. Walka o piłkę wygrana przez graczy Wisły. Błaszczykowski czeka, aż ktoś wyjdzie na pozycję. Wojtkowski, Błaszczykowski, Brożek. Błaszczykowski ponownie przy piłce. Ucieka obrońcom. Nie są w stanie go dogonić. Tam perfekcyjnie nabiega Mak i dostaje podanie na pustą. 1-0. Takie asysty się ceni. Trzeba grać zespołowo. Błaszczykowski do Maka. Świetnie dzisiaj współpracują. Mak do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski ucieka obrońcom. Kuba Błaszczykowski w polu karnym. Podaje, ale łatwo Nunes go blokuje. Jeszcze zgarniamy tą piłkę. Basza, Mak zablokowany i tym razem Pogoń w posiadaniu piłki. Ale szybko Basza ją odzyskał. Paweł Brożek, Błaszczykowski, piłka na prawej nodze. Błaszczykowski, fantastyczna bramka, strzał w okolicy okienka. To są gole stadiony świata. Dobrze Kowalczyk, Bartkowski, jeszcze Kożujl do środka, Dąbrowski. Zwleka z podaniem, podał Kożujl. Fatalne uderzenie Bośniaka, mógł to zrobić zdecydowanie lepiej. Wojtkowski do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski wypuszcza tutaj nie psuja. Nie psuj do środka, Błaszczykowski chce zdobyć drugą bramkę. Błaszczykowski faulowany i mamy rzut karny. I wiadomo, kto go wykona. Jedyny i niepowtarzalny Kuba Błaszczykowski. Tym razem musimy uderzyć inaczej niż w pierwszej kolejce, bo bramkarze mogli to obserwować. Błaszczykowski pewnie pod poprzeczkę. 3-0. W tym spotkaniu na pewno nie stracimy punktów. Rzut rożny dla Pogoni, Guaroczena. Mocna wrzutka, Frączczak, główka, ale na szczęście tuż obok bramki. Od szczęścia dzieliły go centymetry. Savičević jeszcze Czuka, Błaszczykowski czeka, podał do środka, Zbydowicz, Czuka, nie psuj, Błaszczykowski, może spokojnie dośrodkować, precyzyjna centra. I co zrobił Mak, nie mam pojęcia, ale zachował się po prostu fatalnie. Jeszcze Dąbrowski na skrzydło, Frączczak, Dąbrowski na pole karne. Błąd Wasilewskiego i musi być bramka dla Pogoni. Jeszcze jeden błąd Wasilewskiego. Oj, festiwal pomyłek doświadczonego stopera. I koniec tego spotkania, zwycięstwo 3-1. Mogliśmy spokojnie zachować czyste konto, ale tam dwie pomyłki Wasilewskiego w końcówce spowodowały, że niestety straciliśmy tą bramkę, która ostatecznie nic wielkiego nie zrobiła nam złego. No ale jednak bramkarz nasz nie zachował czystego konta, a na koniec sezonu to się może liczyć w indywidualnych statystykach. Oceny piłkarzy. Błaszczykowski piłkarzem tego spotkania, dwie bramki, asysta. Cóż więcej oczekiwać, Buchalik dwie interwencje, Stipica jedna.
Stipica miał jedną fantastyczną interwencję, ale poza tym nic nie pokazał. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po spotkaniu z Pogonią. Pewne zwycięstwo 3-1, dwie bramki, do tego asysta. Cóż więcej chcieć, gdybyśmy tak zawsze grali, to byłbym w siódmym niebie. Może następne spotkanie będzie jeszcze lepsze. Obecnie mamy rozegrane 4 spotkania, zdobyte 4 bramki. Do tego jest jedna asysta i czeka nas teraz mecz z ŁKS-em Łódź. Nie powinno być jakoś bardzo ciężko, chociaż w FIFA nigdy nie wiadomo. Zaczynamy ostatnie spotkanie. Dobrze Szota, podanie do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski wbiega w pole karne, Kuba Błaszczykowski zablokowany, Brożek zablokowany, ale poprawka już udana 1-0. Szybkie otwarcie Wisły Kraków, to mi się podoba. Dobrze Basza, podanie do środka, Błaszczykowski, Błaszczykowski! I fantastycznie Malarz, będzie tylko i wyłącznie rzut rożny. Basza świetnie kontroluje piłkę, Błaszczykowski łatwo rozrzucają na skrzydło, nie psuj, Sawiczewicz, bardzo złe podanie i łatwa strata piłki. Dobrze tutaj niestety gracze ŁKS-u, Ramirez w polu karnym, Ramirez, zejście do lewej nogi, podanie i Kalinkowski się pomylił. Gdyby uderzył trochę lepiej, byłoby 1-1. No i tutaj powtórka tej nieudanej próby. I musimy tutaj wznawiać grę od bramki. Wybicie na Błaszczykowskiego, Błaszczykowski zgrywa, tutaj bardzo źle tą piłkę. No ale na szczęście Wisła się przy niej utrzymała. Tylko na moment w natarciu ŁKS, Sekulski, jeszcze Ramirez i Buchalik zbija to na rzut rożny. Zobaczymy, jak wykonają ten stały fragment gry. Podanie do Błaszczykowskiego, nie psuja, nie psuj Błaszczykowski. Świetna współpraca na prawej stronie, Błaszczykowski walczy z Piątkiem, Piątek go fauluje, no i mamy rzut wolny, całe szczęście, bo już nie mieliśmy staminy i nie dało się więcej z tego wycisnąć. A tutaj za darmo dostajemy stały fragment gry. Dzięki Ci, Łukaszu. Jesteś dobrym człowiekiem, że nam dajesz stałe fragmenty. Błaszczykowski na pole karne, ale niestety prosto w ręce Arkadiusza Malarza. Dobrze Czuka, podanie do Błaszczykowskiego. Błaszczykowski. Jest tutaj Mwija. Mwija schodzi do środka. Czuka, Błaszczykowski. Błaszczykowski! No ale Malarz magnetyzuje piłkę i mają w rękach. Basza przegrał ten pojedynek, piłkę ma Sekulski. Sekulski do środka, jeszcze tutaj uderzenie Srnicia. No ale szału to nie zrobiło. Koniec spotkania, zwycięstwo 1-0. Niezawodny Paweł Brożek daje nam 3 punkty. Błaszczykowski zaliczył asystę w teorii, no powiedzmy, no była jakaś tam asysta. Ocena meczowa 7,8, chociaż pierwsza próba Brożka zablokowana, no to przy tej dobitce też uznali naszą asystę. No i tutaj widzimy statystyki, więcej celnych strzałów Wisły. Błaszczykowski, czy będzie tak jest piłkarzem tego spotkania. Początek sezonu świetny, oby tylko utrzymać tą formę, a wtedy wyjazd na Euro mamy pewny. Przechodzimy dalej.
Zapomniałem tylko o jednym szkopule, jeśli chodzi o reprezentację, że trzeba na to euro awansować. A nie wiadomo, jak nam idzie w eliminacjach, dowiemy się w najbliższym czasie. Na razie czwarte miejsce w ligowej tabeli. Początek sezonu świetny, jedno słabe spotkanie, no ale reszta naprawdę dobra i to mnie cieszy. Zobaczmy kalendarz. Jagiellonia, Zagłębie Lubin. Jakiś mecz w eliminacjach i Korona, do tego Wisła Płock. To są spotkania, które planuję rozegrać w następnym materiale. Tylko jeszcze trzeba dostać powołanie na reprezentację, no i będziemy spełnieni. Mam nadzieję, że jesteśmy w miarę w dobrej sytuacji w tych eliminacjach, bo pewnie spotkań już niewiele zostało, a jeśli będziemy w złej sytuacji, no to o euro tylko możemy pomarzyć, ale jak będzie w tych eliminacjach, jaka jest pozycja Polski, przekonamy się już w następnym odcinku, a w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na kolejny epizod. Trzymajcie się!